Siema, siema, to ja, dzisiaj Kozubek. Dzisiaj się widzimy w kolejnym odcinku. Otóż ekipa powraca. Yy, znaleźliśmy nowy serwer razem z Adamem i Tomkiem. Będziemy grali. Już na nim gramy od trzech, od dwóch dni. Tak, od wczoraj gramy. No i tak, yy, ogółem farmiłem Amber całą noc. Udało mi się wyfarmić yy, czterdzieści. I za Amber, za bandamę jakby, y, kupiłem sobie Argentavisa dwa cztery dwa level, no i ogółem teraz na szybko yy, przytopię sobie żelazo i zaraz będziemy budowali bazę. Więc no, taki krótki edit i level mam, już pokazuję, trzydzieści. No i mamy ukryte, no i ogółem zaraz będziemy rajdowali takich jednych za pomocą R P G, bo okazało się, że na tym serwerze gra, grają Polacy, znaczy kilka Polaków yy, gra na tym serwerze. No i, na, no i jeden z nich właśnie kupiłem od niego Argentavisa i on jeszcze do tego mi dał R P G z trzema amunicjami, więc będziemy rajdowali, bo wcześniej mieliśmy małą kamienną bazę, no i ją zrajdowali. Obroniliśmy ją, ale potem no rajdowali ciągle, nie chcia-, no i no nie mieliśmy nic, żadnych itemów, więc no nic nie straciliśmy, ale zaraz oni wszystko stracą, bo wiemy, gdzie mają bazę. Więc no, krótki edit.